W moim życiu nigdy nie brakowało pasji. A mimo to moja codzienność była rutyną. Obowiązki, życie oraz praca dawały mi niewystarczająco dużo radości. Podążałam w poszukiwaniu odpowiedzi. Miałam mnóstwo jałowych relacji. Co może wypełnić pustkę, którą odczuwałam głęboko w sercu? Alfa zaczęła zmieniać najpierw moje myślenie, a w konsekwencji także życie. Zaczęłam doświadczać prawdziwej radości z bycia wśród ludzi. Codzienność przestała być rutyną. Zaczęłam cieszyć się z każdego dnia. Odkryłam na nowo radość przebywania z rodziną i przyjaciółmi. Poczułam potrzebę, żeby dzielić się z innymi swoim czasem. Wartości w moim życiu zaczęły się zmieniać. Na Alfa odkryłam najważniejszą dla mnie relację. Zaczęłam życie w pełni. Zrozumiałam, że żyję nie tylko dla samej siebie. Poczułam, że na nowo łapię wiatr w żagiel. Odkryj życie, wiarę, sens i motywację. Spróbuj Alfa.